Dzień dobry, nazywam się Wojciech Dyś. Jestem lekarzem urologiem. Na co dzień pracuję w oddziale urologii i onkologii urologicznej, gdzie od 12 lat zajmuję się leczeniem kamicy i nowotworów układu moczowego. Z portalem HeyDoc współpracuję od roku. Nowotwory jądra należą do najczęstszych złośliwych nowotworów występujących u mężczyzn w grupie wiekowej 20-40 lat. Zachorowalność w tej grupie wiekowej stale rośnie. W ciągu ostatnich 3 dekad wzrosła ponad trzykrotnie. Obecnie nie ma żadnego systemowego programu badań przesiewowych w celu wczesnego wykrywania raka jądra. Natomiast zaleca się regularne, comiesięczne samobadanie jąder. Najlepiej wykonywać je podczas prysznica lub kąpieli, badając oburącz pojedynczo każde jądro. Osoby, u których stwierdzono wnętrostwo, są bardziej narażone na rozwój nowotworu. Ryzyko rośnie u nich pięciokrotnie w porównaniu do osób z prawidłowym zstąpieniem jąder do moszny. Na rozwój raka jądra są narażeni pacjenci, u których w rodzinie wykryto przypadki zachorowań, a także mężczyźni rasy białej chorują czterokrotnie częściej. W przypadku pacjentów, u których rozwinął się nowotwór jednego jądra, ryzyko zachorowania na nowotwór drugiego jądra wynosi około 5%. Objawami raka jądra mogą być bolesny guzek lub powiększenie się jądra, uczucie ciężkości w mosznie, zbieranie się płynu w mosznie, ból lub dyskomfort jąder, rozrost piersi lub bóle piersi. W przypadku zauważenia któregokolwiek z wyżej wymienionych objawów lub znalezienia niebolesnego uwypuklenia, grudki lub zauważenia zmian kształtu lub konsystencji jądra, należy niezwłocznie udać się do specjalisty urologa w celu pogłębienia diagnostyki i określenia dalszego postępowania. Badania niezbędne do postawienia rozpoznania to USG jąder, oznaczenia stężenia markerów nowotworowych typu AFP, HCG, LDH i badanie histopatologiczne usuniętego jądra. Orchidektomia jest zabiegiem polegającym na chirurgicznym usunięciu jądra. Przebieg tej procedury może być zróżnicowany w zależności od przyczyny, rozmiaru guza lub jego umiejscowienia. Zabieg ten jest niezbędny w każdym przypadku uzasadnionego podejrzenia raka jądra. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny. Bądźmy razem bliżej zdrowia.